Sezon turystyczny w pełni. Ja co prawda jestem już po urlopie, no ale od czego są weekendy? Można wybrać się na przykład na szlak w góry, bądź po prostu gdzieś w ciekawe miejsce na jeden bądź dwa dni. No i co ze sobą zabrać? Jak się spakować? Już Wam pokazuję, bo mam tutaj ze sobą mój plecak, który zawsze zabieram na tego typu wyprawy. Jest spakowany, a więc żeby Wam pokazać, co jest w środku, muszę najpierw się rozpakować. No i oto jest mój zestaw na taką dwudniową wyprawę. Wszystko to, co uważam, że powinienem ze sobą mieć. Ja najczęściej chodzę po górach, bo mieszkając na Dolnym Śląsku łatwo mi się wybrać chociażby w Karkonosze, ale jeżeli wy mieszkacie w bardziej płaskim terenie, to taki zestaw również wam się sprawdzi podczas takiego właśnie dwudniowego wypadu turystycznego. A zacznę opowieść o tym, co tutaj mam, od tego, jaki mam plecak. A plecak, którego używam na takie dwudniowe wyprawy, to Crafter 30 od firmy Wisport. Oczywiście plecaki tej firmy zawsze polecam, ponieważ są bardzo fajne, bardzo wygodne, świetnie zrobione, świetnie zaprojektowane. Ten plecak może nie jest super lekki, ale przede wszystkim jest bardzo wygodny. Ma 30 litrów pojemności, jak mówi jego nazwa, i jest wyposażony w jedną komorę, natomiast w środku znajdziecie kilka kieszeni siatkowych zapinanych na zamki, do których możecie włożyć jakieś drobnostki i które po prostu pozwalają Wam uporządkować ekwipunek, który macie ze sobą. Dodatkowo te gumy, do których możecie na przykład dotroczyć rzeczy pod tytułem chociażby karimatę. Z góry jest system również, do którego można przypiąć karimatę bądź śpiwór. Są uchwyty transportowe zewnętrzne, całość obszyta jest taśmami mole, więc można do nich dotoczyć dodatkowe chociażby kieszenie. Ale jaką ma zaletę największą dla mnie ten plecak? Otóż dwie są takie zalety. Pierwsza jest taka, że oprócz tego, że macie dostęp do komory poprzez górną klapę, również możecie, otwierając z przodu klapę, dostać się do wnętrza plecaka i wtedy w bardzo prosty sposób dostać się do tego, czego w danym momencie potrzebujecie. A druga, moim zdaniem niewątpliwa zaleta tego plecaka to to, że jest on wyposażony w pokrowiec przeciwdeszczowy, którego kieszeń znajduje się w dolnej części plecaka. System nośny tego plecaka to miękkie szelki z pasem piersiowym, a także pasem lędźwiowym. No i panel AFS, który wszyty jest w plecy tego plecaka. Zapewnia on wentylację, no i wygodę przenoszenia plecaka, nawet jeżeli jest on dość mocno obciążony. No a co do plecaka? No właśnie, Bartek się będzie teraz mądrzył, a sam jest sklerotykiem, ponieważ zacznę od czegoś, czego tutaj nie ma, a zawsze warto to mieć ze sobą. Otóż zacznę od papierowej mapy. Warto ze sobą zabrać papierową mapę, na której macie zaznaczone szlaki i ewentualnie możecie sobie zaznaczyć waszą trasę, bo naprawdę taka papierowa mapa bardzo się przydaje. Zostając jeszcze na moment przy pokrowcu przeciwdeszczowym do plecaka, mam tu ze sobą osobno taki pokrowiec, ponieważ tak jak powiedziałem, mój plecak akurat ma w komplecie tego typu pokrowiec, natomiast jeżeli macie plecak, który nie posiada takiego dodatkowego wyposażenia, to po prostu możecie sobie taki pokrowiec sprawić i dzięki temu będziecie mogli zabezpieczyć swój plecak przed deszczem. Pamiętajcie, aby wybrać trochę większy pokrowiec, bo jeżeli dotroczycie do swojego plecaka jakieś dodatkowe akcesoria, czy karimatę, czy będzie to śpiwór, to wówczas warto, żeby taki pokrowiec objął wszystkie te rzeczy, które macie również na plecaku i zabezpieczył je przed deszczem. Tak więc jeżeli możecie wybierać między dwoma rozmiarami pokrowca, wybierzcie ten większy, ponieważ, tak jak powiedziałem, zabezpieczy on Wam również dodatkowe rzeczy, które będziecie mieli dotroczone do Waszego plecaka. No i również możecie się zastanowić nad kolorem Waszego pokrowca. Możecie taki pokrowiec wybrać w jaskrawym, na przykład czerwonym bądź zielonym, jaskrawym, niebieskim kolorze, dzięki któremu będziecie widoczni dla ewentualnych służb ratowniczych, jeżeli trzeba Wam będzie udzielić pomocy. A teraz to, co włożymy do plecaka i co mam już ze sobą. Najpierw opowiem Wam, co to jest, a potem mniej więcej jak to ułożyć tak, aby było Wam wygodnie przenosić plecak z jego zawartością. Niektóre elementy wyposażenia, które zabieram ze sobą na taki dwudniowy wypad, w moim przypadku akurat w góry, mam również na sobie. Chociażby ta bluza, którą mam w tej chwili na sobie, wygodna, dosyć ciepła, jest w tej chwili lato, więc moim zdaniem zupełnie wystarczająco jako wierzchnia warstwa. No i nakrycie głowy, w tym przypadku, w moim przypadku akurat czapka, to jest chyba jeden z najważniejszych elementów, bo jeżeli tak jak ja nie macie zbyt wielu włosów, to możecie zabezpieczyć waszą głowę przed wpływem słońca, bądź chociażby deszczu i wiatru. No i jeszcze jeden element dla mnie bardzo, bardzo ważny to okulary przeciwsłoneczne. Takie okulary możecie albo przynosić w plecaku, albo gdzieś chociażby w kieszeni, czy gdzieś przypięte do waszej bluzy. Dlaczego okulary przeciwsłoneczne? Otóż dlatego, że chronią moje oczy, pozwalają przyjrzeć się okolicy nawet w mocnym słońcu, sprawdzić chociażby wspomnianą wcześniej mapę. Ja niestety mam taką przypadłość, że okulary przeciwsłoneczne noszę praktycznie cały rok, mam je zawsze ze sobą, nawet zimą, więc dla mnie okulary przeciwsłoneczne, czy to na szlaku, czy właściwie jako sprzęt taki EDC, to jest must have. Muszę mieć zawsze ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Ja mam również rękawiczki, to jest rzecz, która dla mnie jest konieczna zawsze na szlaku. Chronią moje ręce, chociażby w momencie, kiedy muszę się wesprzeć o drzewo czy kawałek skały. I uważam, że rękawiczki to jest taki element garderoby podczas wyprawy, który naprawdę warto mieć ze sobą. No i jak już jesteśmy przy garderobie, to też kilka elementów, które moim zdaniem powinniście mieć również ze sobą zawsze. Po pierwsze, dobre skarpety. Skarpety, które zabezpieczą waszą stopę. Skarpety, które odprowadzą wilgoć i sprawią, że wasze stopy nawet podczas długiego marszu będą czuły się komfortowo. Ja mam tutaj skarpety Drymax, to jest firma, która od niedawna jest w naszej ofercie, ale ja te skarpety testuję i naprawdę jestem nimi zachwycony. Bieliznę. Ja tutaj mam bokserki elastyczne, przylegające, dopasowane, które nie krępują swobody ruchu, chronią przed otarciami i zapewniają higienę. Warto takie bokserki mieć ze sobą. No i jeszcze jedna ważna rzecz, ważny element garderoby to termoaktywna koszulka. Dlaczego koszulka termoaktywna? Otóż dlatego, że odprowadza wilgoć, jest przewiewna i zapewnia komfort podczas długiej wędrówki, a dla mnie to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. No i zapytacie, co jeżeli będzie padać? Ja w takich warunkach, jakie panują teraz, czyli jest stosunkowo ciepło, używam poncza, ponieważ jako ochronę przed wyziębieniem organizmu mam chociażby taką bluzę, o której wspominałem Wam wcześniej. A dlaczego poncho, a nie kurtka przeciwdeszczowa? No więc poncho ma jedną bardzo dużą zaletę. Można je bardzo szybko założyć, bardzo szybko również zdjąć, no i przede wszystkim jest duże. A więc jeżeli zapomnicie pokrowca na wasz plecak, również zabezpieczy wasz plecak, ponieważ nałożycie sobie poncho po prostu na plecak i wtedy zabezpiecza również wasz ekwipunek przed zamoknięciem w wyniku deszczu. No to sprawę odzieży mamy załatwioną. Spodnie czy buty po prostu będziemy mieć na sobie. Idziemy na szlak, przecież tylko na 2 dni. No to teraz parę słów o higienie. Must have na takiej wyprawie. Rzecz, którą zawsze muszę mieć przy sobie w plecaku i to gdzieś pod ręką. Pokażę Wam to, jak już będziemy pakować nasz plecak. Takie chusteczki przydają się zawsze i wszędzie, oczywiście do higieny osobistej. Możecie takimi chusteczkami się po prostu szybko odświeżyć, przetrzeć ręce, więc chusteczki nawilżane warto zawsze mieć na takiej wyprawie. Ale ja mam jeszcze moją kosmetyczkę. A w kosmetyczce, żeby nie marnować miejsca, prosta apteczka, w niej podstawowe środki opatrunkowe, a także kilka tabletek przeciwbólowych. Dwie plastikowe buteleczki podróżne z kolorowymi, magicznymi płynami. Po pierwsze z mydłem w postaci żelu, a także płynem do soczewek. Na chwilę zatrzymam się przy tych buteleczkach. Taka moja rada, można powiedzieć pro tip. Te buteleczki mam już sprawdzone. Jeżeli będziecie kupować takie butelki, które będziecie zabierać ze sobą do waszej kosmetyczki, do plecaka, to po prostu kupcie takie proste, zakręcane, bez żadnych otwieranych korków, do wyciskania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ponieważ w plecaku mogą się one zgnieść, może się to w jakiś sposób otworzyć, rozleje wam się, no i po prostu po pierwsze nie będziecie mieli płynu, który znajduje się w tej buteleczce, a po drugie pobrudzi wam bądź zamoczy resztę waszego ekwipunku. No i dbamy również o zęby. Pasta do zębów w takiej małej tubce, kupicie wszędzie. I szczoteczka, niewielka, właśnie fajna, bo skompresowana, można ją sobie obrócić i mamy szczoteczkę do zębów. Prosty taki patent, ale bardzo wygodny, ponieważ nie zajmuje zbyt wiele miejsca. Mamy załatwioną sprawę kosmetyczki, ale jeszcze zostajemy na moment przy higienie, ponieważ chcę Wam pokazać również rzecz, którą ja też zawsze zabieram ze sobą, prostą, ale bardzo przydatną. Otóż taki oto spakowany, wygodny, szybko schnący ręcznik, który po użyciu możecie szybko powiesić i on naprawdę w bardzo krótkim czasie Wam wyschnie. Można go również złożyć, skompresować i zabrać ze sobą do plecaka. No i czas teraz przejść do nawodnienia, czyli pogadamy sobie o wodzie.
Ja noszę ze sobą dwie butelki, jedną prostą plastikową butelkę, do której mieści się litr wody. To jest taki mój zapas, który znajduje się wewnątrz plecaka, a na zewnątrz w bocznej kieszeni zawsze jest niewielka butelka. W tym przypadku ja mam akurat butelkę od Highlandera i jest to butelka termiczna. Jej niewątpliwą zaletą jest to, że w gorący dzień ona dość długo trzyma waszą wodę, wasz napój chłodnym, więc gdzieś tam na szlaku możecie napić się chłodnej wody, jeżeli będzie bardzo gorąco. A jak już jesteśmy przy nawodnieniu i piciu, zawsze ze sobą noszę mikroelementy i witaminy w postaci musujących tabletek. Ja wiem, że one zawierają cukier, nie wszystkim się to może podobać, ale jest to bardzo fajne dostarczenie właśnie witamin, właśnie mikroelementów. Wtedy, kiedy czujecie, że tego potrzebujecie, warto wypić wodę uzupełnioną o takie mikroelementy po to, żeby dodać sobie energii i tego paliwa do dalszej wędrówki. Było nawodnienie, więc przejdziemy teraz do tego, co zabieram ze sobą do zjedzenia. To są suchary, które zastępują mi pieczywo, tak zwane panzerwafle, bardzo dobre, <laughs> lubię je nawet zjeść sobie tak o po prostu na szlaku jako przekąskę. No i mam ze sobą zawsze jedną bądź dwie konserwy, z reguły dwie, które mogę zjeść na szlaku na zimno bądź na ciepło, a jeżeli chcę zjeść na ciepło, to korzystam wtedy z podgrzewacza chemicznego do konserw. Nie palę ognia, ponieważ jest to najczęściej zabronione, a poza tym to jest bardzo lekkie, a dźwiganie ze sobą jakiejkolwiek formy kuchenki, czy to na paliwo stałe, czy na paliwo gazowe, właśnie na takiej wyprawie dwudniowej nie ma dla mnie najmniejszego sensu, dlatego wolę skorzystać z takiego podgrzewacza. Tutaj nalejecie trochę wody, wkładacie konserwę, konserwa podgrzewa się, jest to całkowicie bezpieczne, ponieważ maksymalnie taki podgrzewacz nagrzewa się do 90 stopni, więc później po użyciu możecie go po prostu wyrzucić, a jeżeli jest Wam zimno, chłodno, to możecie go położyć sobie chociażby na splot słoneczny i jeszcze się dodatkowo ogrzać, ponieważ taki podgrzewacz będzie działał nawet do 6 godzin. Oczywiście ja kuchenek nie dyskryminuję, czasami je ze sobą zabieram, chociażby dlatego, że za pomocą takiego podgrzewacza wody nie zagotujecie. No i coś, dzięki czemu będziecie mogli zjeść wasz posiłek, czyli prosty spork. Łyżka, widelec, jest tu nawet krawędź pnąca, wyposażona w piłkę, jest otwieracz do konserw, otwieracz do butelek. To urządzenie w zupełności Wam wystarczy do tego, żeby skonsumować wasz posiłek. Ja zawsze mam ze sobą również drugi.
Oba są od Badger Outdoor, ten drugi to już jest bardziej złożony niezbędnik. Tutaj mamy już nóż, widelec, łyżkę, nawet otwieracz do wina, czyli korkociąg i taki niezbędnik też mam ze sobą, chociażby dlatego, że czasami osoba, z którą idę, nie ma po prostu żadnych przyborów do jedzenia i wtedy warto się takim niezbędnikiem po prostu podzielić. No i jeszcze kilka dodatkowych prostych akcesoriów, które zawsze zabieram ze sobą, chociażby na taką dwudniową wyprawę. Po pierwsze, lekka, wygodna, niewielka latarka czołowa. Ta tutaj od Milteca, którą właśnie mam ze sobą, też już ją noszę od kilku lat ze sobą. No to jest latarka, która ma oczywiście tryb światła białego, mamy tutaj kilka tych trybów, jest światło pulsacyjne, ale mamy również czerwone diody, jeżeli byłyby nam potrzebne, chociażby żebyśmy byli widoczni. Również diody czerwone mogą pulsować. Taka latarka prosta, która zasilana jest po prostu bateriami 3A, zawsze w moim plecaku ma miejsce. No i druga rzecz związana z elektroniką to niewielki power bank z kablem chociażby do naładowania telefonu. Ten power bank ma pojemność 20 000 mAh. No i kilka podstawowych wejść, przede wszystkim wejście USB i USB-C, więc w bardzo prosty sposób mogę doładować mój telefon na szlaku, jeżeli będzie to potrzebne, bądź inne urządzenie elektroniczne, pomóc również komuś, komu energii w jego urządzeniu może zabraknąć, a będzie mu na przykład telefon bardzo potrzebny. No i zapytacie, gdzie nóż, gdzie nóż? Ja nie mam tutaj takiego typowego noża obozowego, który chociażby zabieram ze sobą na jakąś tam wyprawę bushcraftową. Zacząłem od pewnego czasu nosić takiego bardzo prostego multitoola od Badger Outdoor. To jest multitool, który nie jest wyposażony w kombinerki, ale ma podstawowe rzeczy, czyli nóż to jest taki bardziej scyzoryk tak naprawdę. Jest oczywiście ostrze nożowe, ale są nożyczki, które czasami się przydają. No i mamy jeszcze śrubokręt płaski, jest otwieracz do butelek, jest śrubokręt Phillipsa, czyli popularny krzyżak i zbijak do szyb, jeżeli trzeba by było komuś udzielić pomocy. Jest klips, więc na krawędzi kieszeni możecie tego multitoola ze sobą przenosić. No i kije trekkingowe, akurat w moim przypadku tutaj to są kije, których jeszcze nie używałem. Zupełnie nowe od Highlandera, ponieważ moje stare już są dosyć mocno wyeksploatowane i zużyte. Te będą dopiero testowane, więc jeszcze trudno mi cokolwiek na ich temat powiedzieć, ale zapowiadają się całkiem fajnie. Takie kije przydają się podczas wędrówki po to, żeby się wesprzeć. Jak macie ciężki plecak, czy jest cięższy teren, to wówczas naprawdę warto z kijami iść, warto zawsze mieć jakiś dodatkowy punkt podparcia. No i coś, o czym zapomniałem, a powinienem powiedzieć praktycznie na początku. Repelent na komary i innego rodzaju insekty, kleszcze zawsze warto mieć przy sobie, no bo bywają tereny, gdzie te mało sympatyczne zwierzątka mogą nam się dać mocno we znaki. No to teraz pokażę Wam, jak to wszystko spakować do plecaka, tak aby można było przenosić te wszystkie rzeczy ze sobą nawet przez cały dzień, wędrując z plecakiem. Zasada pakowania takiego niedużego plecaka na 2 dni jest tak naprawdę taka sama jak w przypadku pakowania dużego plecaka. O tego typu pakowaniu zresztą zrobiliśmy dla Was film, ale teraz szybkie przypomnienie. A więc na dno plecaka wkładamy rzeczy rzadziej używane. W moim przypadku będzie to kosmetyczka, a także ręcznik. W środkowej części plecaka, bliżej pleców, te rzeczy najcięższe. Konserwy i butelka z wodą. Natomiast również w środkowej części, ale bliżej ścianki zewnętrznej, rzeczy lżejsze, na przykład odzież. A w górnej części będziemy wkładać rzeczy, których będziemy najczęściej używać. W moim przypadku będzie to bluza, robi się coraz cieplej, ale może w każdej chwili zacząć wiać wiatr, więc chcę mieć do niej szybki dostęp, a więc bluza wyląduje w górnej części plecaka. No ale mamy tu jeszcze kieszenie na dodatkowe akcesoria, a więc w takiej kieszeni ląduje moja latarka czołowa, spork i niezbędnik, mikroelementy, a także rękawiczki. Mam jeszcze do dyspozycji Górną kieszeń mojego plecaka. No i tutaj nawilżone chusteczki, repelent, dwie paczki sucharów, żeby je mieć pod ręką, kiedy będę głodny, a także mój Multitool Badger Outdoor Spike, ponieważ tak jak pozostałe rzeczy chcę go mieć pod ręką. Mój plecak ma jeszcze dodatkową kieszeń siatkową wewnątrz i tutaj ląduje powerbank, a także pozostałe dwie paczki sucharów. No i mam jeszcze dwie kieszenie zewnętrzne zakończone gumą, no i tutaj lądują kije, a z drugiej strony termiczna butelka z wodą. A okulary przeciwsłoneczne na czapce. Jestem gotowy. Mogę ruszać na szlak. To tyle w tym filmie, a ja na koniec chciałbym Was poprosić, żebyście Wy w komentarzach napisali, jak Wy pakujecie Wasz plecak na taką właśnie dwudniową, krótką wyprawę. Co do niego zabieracie, a czego nie zabieracie, co ja akurat mam w moim plecaku. Przedstawcie swoje propozycje, być może nie zgadzacie się z czymś, co ja dzisiaj pokazałem. Do zobaczenia.